Cześć, siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy próbowali ugrać grę w miarę tak. Postaramy się być chociaż w top 3. Będziemy grać bez celownika, bez mapy, bez zdrowia, bez całego interfejsu praktycznie i spróbujemy coś ugrać. Ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Dobra, jesteśmy już w grze. No i tak, teraz wchodzimy sobie w ustawienia i wyłączamy sobie cały interfejs. Zdrowie gracza, zasoby, minimapa. To akurat zostawię. No i co? To już tyle. No i lecimy.
No tutaj.
Dobra, lecimy sobie na zalew, tak całkiem odważnie.
Tam. Dobra, dobra.
<laughs> Nie mamy żadnej broni, a tu jest typ.
Porażka.
No i dobra.
Ej, a mi grę skraszowało.
Jak ci grę skraszowało, jaki jest
Nie.
O, mamy pierwszą pompę.
O, może będę mieć pierwszego fraga.
Ammo. Dużo.
No, dobra.
Pierwszy frag! Jest.
Ja będę drugiego, ja będę drugiego. Mówię ci.
Ej, bez celownika nie jest źle nawet. Ej, możecie sobie w inwentory w ekwipunku sprawdzać, jakie macie bronie, jakby co, nie?
Tak. No wiem.
Ej, a gdzie to się wyłącza? O nie, bo ja widzę bronię swoje. Ja pierdzielę, jaki fail. Gdzie to jest?
<laughs> XD.
Pasy, gdzie to jest?
Leży.
O, z łuku też jest dobrze, bo łuk ma taki ten.
Halo? Gdzie to jest?
No, no, no.
O, ale laser.
Ale łatwo się gra.
No za łatwo.
Ty, bo ja widzę swoje bronie, najgorzej.
Kurde, tu jest.
Ja pierdzielę.
Leży, dobra, pierwszy frag mój.
Ja mam drowa już.
Dobijamy oczywiście.
Takie mam. Piję dużą potkę.
Dobra, leczymy się.
No.
Ale ty to już, to ty jesteś pro.
O kurde.
No.
Ja pierdzielę, chłop ma takie biało.
No, a ja mam tak mało THP, że ja muszę się apteczką uleczyć, panie.
Chłop ma 2 HP, serio.
O kurde, wjechał tu tym.
Takie totalne.
Dobra, strzelam w niego.
O kurde, jakiś normalnie ziomek się poci na casualach.
Ale serio chłop ma 0, takie totalne.
Tu jest. Dobra. Ale budowanie jak jest bez celownika jest fajne.
Tam
Ała!
jest jeden typo, ale on jest botem.
O kurde. Z pompy na daleko.
Czy dostał mocno?
Co ty robisz, MEXXICCOS?
Nie wiem, no ja nie wiem, gdzie on jest.
Strażnik iglicy powala Infinity Pigeon, coś tam.
Dobry player.
No, bardzo dobry.
Ej.
Ej, już.
Odradzają się.
A. Zostaw mi się od razu, będę więcej fragów.
Dobra.
Aha, dobra. No chuj.
Zabiłeś już go.
No.
No ale mnie by nie podniósł.
A no właśnie.
MEXXICCOS, no co ty robisz?
Co ja robię?
Ej, pana to Stachu.
Restartuję.
Nagrywki ze Meksykosem.
Ej, najdy!
Myślałem, że to twoja.
On, no, MEXXICCOS, no nie, no to Jux jest trolem.
No mówiłem, że to jego. Ja słyszałem, że to krótko leci. Widzicie, mam 200 IQ, że ja mam słuch dobry. Widzowie, ja mam trochę słabo, bo ja gram na scrolla, jak chodzi o zmienianie broni. Nie gram pod numerki, cyfry, tylko mam problem teraz. Taki, no w sumie to nie jest jakiś duży problem, ale nie jest dobrze.
Dał mu pampa.
Nie wiem, co mu daj, ale żeby zginął.
108! Dead. A go tak zboksowałem pięknie.
O.
30 dostał.
A dostał plombę.
Znaczy 130.
No, come on, come on, go. Nie stresuj się.
Kolejni lecą. Motorową tam te po lądzie leci.
No ale MEXXICCOS!
Gdzie ty jesteś? Chodź tu. O kurde, ja mam tak mało HP.
Dobra.
Tu kolejne są. Tu są dwa.
Gdzie ty sprawdzasz, ile ty masz HP?
Tu są dwa bigi.
Bo ja widzę na tym, w lewym górnym rogu.
Ja też.
Ty! Ale ja tu headem jestem.
Ja na minus 200 IQ masz chyba.
<laughs>
Strzelają do ciebie chyba.
No. No właśnie nie widzę MEXXICCOS. To wcale to nie ty.
<laughs>
<laughs>
Najgorsze jest to, że nie widać, gdzie ja.
Dobra, kto wsiada?
Najgorsze jest to, że nie widać nic.
Nie no ty? Nie no ty.
No.
Ty wsiadasz.
A jesteś na ty?
Co? Nie.
<laughs>
<laughs> O kurde, niechcący, przepraszam widzowie, potrąciłem żabę.
National Geographic
Ej, bo na mnie są chłopczyki. Chłopczyki, którzy chcą, żebym ich nauczył manier. 35.
Jedziemy. O kurde, jednak nie.
No to chłopczyków trzeba nauczyć.
Ej, to są wąwoźki.
O kurde, albo mnie trzeba. Ale ma minus 1,31. O kurde, ile ja mam HP?
Pomoc. Help me.
Leży.
Czekaj. Dostał 3-1. Już. O kurde. Ty, ja jestem na hita.
Leży kolejny.
Ginę. Dobra, uciekam.
No i tak zginiecie, to ja to sam wygram.
Ty, ja mam jedną potkę.
Galaxy, Galaxy, skin Galaxy. OG Galaxy. Kolejni przyszli jak coś. Kolejny nowy team.
No co za lamusy na trzeciego.
Dzięki.
Skąd on ma tyle HP?
No kurde, ale że my ich robimy bez celownika.
Leży, ale jestem bogiem bez celownika.
Tu są, tu są, tu są, na mnie, na mnie, na mnie.
Ej, nie jest aż tak trudno.
Jest bardzo łatwo.
O kurde.
Nie ma dobrego angla.
Nie no, bardzo łatwo to nie, ale nie jest trudno.
Ej, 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 chłop se tańczył, chłop tańczył, chłop tańczył. Chłop tańczył sobie.
Leży.
Nice. Ja go...
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tu jest.
Wygrywamy na easy.
Tutaj o.
Easy peasy, lemon squeezy, ale z ciebie wielki wizji.
No. Bo... Nie mogę go trafić. No, ale nie to, że dlatego, że mam 13 fragów. Wcale nie wygrywam dlatego. Nie wcale. Tam biegnie. Taki czerwony skinek.
Ja pierdzielę, 100 metrów.
Czekaj, dam mu cztery głowy mu daję. 33.
Wygrywamy to, widzowie.
Na dwa hity był. Dwa hity był. <laughs>
No bo tam on się z kimś walił.
Czemu tu się nie da płynąć? Czemu się wodą tu nie da płynąć?
5 osób.
Ty, co jest?
Halo.
Zbagowana woda.
Jak 5 osób MEXICCOS chyba powiedział? Ej! Nie.
Typy.
No juks.
2.
Ty, ja serio sam mogłem tu skądś był łuk. Coś.
Podpalamy.
A to ty wziąłeś, zarąbałeś go. Ja tu czekam na zrzuta.
Ej, strzelają do mnie. To bot jest, a nie chłop.
Ja czekam na zrzuta. Poczekaj. Ej, kiedy ja mam jednego fraga, MEXICCOS ma 4, a Jux ma 14. To jak my połączymy z Meksykosem siły, to będziemy mieli tyle samo co Jux.
No chyba jak jedynka tam postawisz.
O.
No już nie będziecie mieli tyle jak ja.
Czekaj, mój mózg tego nie wytrzymuje.
Nie będziecie mieli tyle jak ja.
Dajecie radę?
Mityczną pompę miał. Jeden będzie leżał, prawie dwóch.
Jux ma pompę, dajemy radę. Uważaj, Jux, bo podpaliłem.
Leży kolejny.
Ja pierdzie.
Na easy, no.
Mam sobie automatyczne chodzenie i lecimy. Kur. Meksikos, co się bija malowa.
Dobra, easy. O, ścieli drzewo, tam są.
Bo tu jest trochę takie jeden, no.
Tu, o, w tą stronę, chodźcie.
Nie no, razem zabijam.
Tak, tak.
Bo ja chcę mieć 20 fragów.
A, podpaliłem. Dobra, nieważne.
Jeden prawie leży.
Tam
Gdzie ty walisz, Juk?
Leży.
zbugowane auto. Ekstra.
Pukawie ma.
Ja pierdzielę, Juk powala.
Leży.
No na easy, na easy. No nie da się, że nie damy rady.
I jeden HP ma, jeden HP ma. Nie zostaw go, MEXICCOS, proszę. Nice.
Essa, widzowie! Winek bez celownika, bez minimapy i bez zdrowia.
Dobra. Pierwszy mecz, winek. No to ten. Może zrobimy jeszcze jednego winka, bo jak...
Gotowość.
Dobra, widzę, jesteśmy w drugiej gierce. No ale to jak przegramy, już nic się nie stanie, bo i tak wygraliśmy. Więc lecimy sobie i widzimy się na miejscówce. Dobra, jesteśmy już na miejscówce.
Łuk.
Pierwsza broń.
Kiedy łuk się wydaje najgorszą bronią, a teraz łuk jest najlepszą bronią. <laughs> Bo ma celowanie trochę.
No, bez kitu tak jest. Dobra. Easy. No.
Easy peasy lemon squeezy, ale z siebie wielki...
Mizi.
Nie wiem.
Rymujemy do nierymowanych rzeczy. Wsiadaj do tej taczki, a nie się tu panoczysz.
No. Nie, nie na E. No.
Się w slow-mo poruszasz. Chodź tu.
Już czekaj.
Lecimy dół. Tankowanie.
No i tak jestem pierwszy.
Wywalaj mi stąd.
Taksy.
Królu, królu złoty, wysiądź z tego. Ty chamski jesteś. No jednak nie królu, odwołuję wszystko. Beka. Nie no. Nie.
Ty, bo ja mam lowa, ja dostałem 100 HP.
O nie. No i...
Fajnie, że omega.
No to tym pięknym akcentem kończymy ten odcinek i wpadajcie też do Stacha na jego perspektywę, może też ją tu wkleję, zobaczę.
No.
No i co? Widzimy się w następnym odcinku lub może na live'ie.
Padajcie.
Więc elu!
Siema, to ja MXXICCOS z roku 2077. Jak ci się odcinek spodobał, to zostaw suba i łapkę w górę.